Rozdział pierwszy. Narodziny międzykontynentalnego marzenia. Gdy w Europie szalała druga wojna światowa, amerykańscy strategzy zaczęli obawiać się najgorszego. Upadku Wielkiej Brytanii. Potrzebowali samolotu, który mógłby wystartować z U S A, zbombardować Berlin i wrócić bez lądowania. Tak narodził się projekt B trzydzieści sześć. Był to projekt o skali dotąd niewidzianej. Maszyna o rozpiętości skrzydeł wynoszącej siedemdziesiąt metrów, czyli więcej niż długość pierwszego lotu braci Wright. Ten podniebny kolos miał stać się kijem, którym Ameryka mogła grozić każdemu dyktatorowi na świecie. Był to pierwszy prawdziwy bombowiec międzykontynentalny, symbol rodzącej się dominacji U S A. B trzydzieści sześć nie był tylko bronią, był latającą deklaracją, że odległość przestała chronić wrogów Ameryki przed jej gniewem. Rozdział drugi. Sześć płonących, cztery gasnące B trzydzieści sześć był inżynieryjnym monstrum. Napędzało go sześć potężnych silników tłokowych Pratt and Whitney R cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt, z których każdy miał dwadzieścia osiem cylindrów. Ich śmigła zamontowano z tyłu skrzydeł w konfiguracji pchającej, co nadawało mu unikalny wygląd. Jednak moc silników tłokowych okazała się niewystarczająca dla tak wielkiej masy. Inżynierowie dodali więc cztery silniki odrzutowe na końcach skrzydeł. Piloci ukuli słynne powiedzenie o tych dziesięciu jednostkach napędowych. Sześć płonących, cztery gasnące. Six turning, four burning. Samolot ten pożerał ogromne ilości paliwa, a ryk jego silników był słyszalny z odległości wielu kilometrów, wprawiając w drżenie szyby w budynkach pod jego trasą lotu. Rozdział trzeci. Podniebny pałac, luksus w chmurach. Dla załóg przyzwyczajonych do ciasnych i mroźnych wnętrz B siedemnaście, wejście do B trzydzieści sześć było jak przeprowadzka do luksusowego hotelu. Ponieważ misje trwały często ponad czterdzieści godzin, komfort był koniecznością. Samolot posiadał w pełni wyposażoną kuchnię, w której załoga mogła przyrządzać ciepłe posiłki, a nie tylko jeść suche racje. Znajdowały się tam również piętrowe łóżka z czystą pościelą, pozwalające pilotom na odpoczynek na zmianę. Było to coś niespotykanego w maszynach bojowych. Kadłub był ciśnieniowy, co pozwalało na swobodne poruszanie się bez masek tlenowych. Ten luksus miał jednak swoją cenę. Ogromna masa wyposażenia socjalnego ograniczała prędkość i zwrotność maszyny. Rozdział czwarty. Wagonik podziemnej kolejki. Wnętrze B trzydzieści sześć było tak ogromne, że aby dostać się z przedniej kabiny do tylnego przedziału strzeleckiego, załoga musiała pokonać tunel o długości dwudziestu pięciu metrów. Rozwiązaniem był specjalny wagonik na szynach, na którym lotnik kładł się na plecach i przeciągał za pomocą liny. Była to swoista podniebna kolejka linowa, przebiegająca przez środek bombowca, ponad komorami bombowymi. Przejazd tym tunelem w ciemnościach na wysokości dwunastu kilometrów nad oceanem, był dla wielu członków załogi surrealistycznym doświadczeniem. Ten unikalny system komunikacji pokazywał absurdalną skalę samolotu, który był zbyt duży, by po prostu przez niego przejść. Rozdział piąty. Magnezowy potwór i jego kruchość. Mimo imponujących rozmiarów, B trzydzieści sześć był maszyną niezwykle delikatną. Aby zredukować wagę, znaczną część poszycia wykonano z magnezu. Był to materiał lekki, ale bardzo podatny na korozję i, co najgorsze, skrajnie łatwopalny. W razie awarii silnika lub pożaru magnezowe elementy mogły spłonąć w ciągu kilku minut, zamieniając samolot w gigantyczną pochodnię. Dodatkowo gigantyczne skrzydła miały tendencję do nadmiernego wyginania się podczas turbulencji. Mechanicy nienawidzili pracować przy B trzydzieści sześć. Wycieki paliwa były codziennością, a tysiące przewodów elektrycznych i hydraulicznych psuły się przy najmniejszym spadku temperatury. B trzydzieści sześć był gigantem na glinianych nogach, technologicznym cudem, który wymagał armii ludzi, by w ogóle oderwać się od ziemi. Rozdział szósty. Bezbronny gigant w erze odrzutowców. Prawdziwy dramat B trzydzieści sześć polegał na tym, że stał się przestarzały niemal w momencie wejścia do służby. Był dzieckiem ery tłokowej, a przyszłość należała do odrzutowców. Choć posiadał potężne uzbrojenie obronne w postaci zdalnie sterowanych wieżyczek z działkami dwadzieścia milimetrów, był zbyt wolny i ociężały, by uciec przed nowoczesnymi myśliwcami przechwytującymi, takimi jak radziecki mig piętnaście. Jego jedyną realną obroną był pułap lotu. Potrafił latać wyżej niż większość ówczesnych myśliwców. Jednak w walce kołowej B trzydzieści sześć był jak wieloryb atakowany przez rekiny. Każdy kontakt z przeciwnikiem groził katastrofą, ponieważ maszyna nie mogła wykonywać gwałtownych uników bez ryzyka rozpadnięcia się w powietrzu. Rozdział siódmy. Największy ładunek świata. Komory bombowe B trzydzieści sześć były tak duże, że mogły pomieścić cztery bombowce B dwadzieścia dziewięć w częściach. Samolot zaprojektowano do przenoszenia najcięższych bomb w arsenale U S A, w tym monstrualnej bomby termojądrowej Mark siedemnaście, która ważyła ponad dwadzieścia ton. B trzydzieści sześć był jedynym samolotem na świecie zdolnym do transportu tej broni na inny kontynent. To właśnie ten potencjał sprawiał, że mimo wszystkich wad, strategiczne dowództwo powietrzne, S A C, trzymało go w służbie. Był to wózek na bomby ostatecznej zagłady. Widok otwartych luków bombowych B trzydzieści sześć był najbardziej przerażającym obrazem, jaki można było sobie wyobrazić w czasie zimnej wojny. Rozdział ósmy. Projekt Fikon. Myśliwiec w brzuchu. Z powodu braku prędkości i zwrotności Amerykanie próbowali rozpaczliwego eksperymentu. Projektu Fikon. B trzydzieści sześć miał przenosić wewnątrz swojego kadłuba mały myśliwiec odrzutowy F osiemdziesiąt cztery Thunderstreak. Myśliwiec miał być uwalniany w pobliżu celu, by bronić giganta przed wrogimi migami, a następnie dokować z powrotem pod brzuchem bombowca. Była to wizja rodem z filmów science fiction. Testy były jednak niezwykle niebezpieczne, a piloci myśliwców ryzykowali życie, próbując połączyć się z gigantem w turbulencjach. Ostatecznie pomysł zarzucono jako zbyt skomplikowany, pozostawiając B trzydzieści sześć ponownie na łasce jego własnej, słabej obrony. Rozdział dziewiąty.
Podniebny reaktor. Atomowy B trzydzieści sześć. Szczytem inżynieryjnego szaleństwa był N B trzydzieści sześć K, wersja wyposażona w działający reaktor jądrowy na pokładzie. Amerykanie chcieli stworzyć bombowiec, który mógłby krążyć nad ziemią tygodniami bez tankowania. Reaktor nie napędzał silników, lecz służył do testowania osłon radiologicznych dla załogi. Kabina pilotów została obudowana tonami ołowiu i gumy, a szyby miały grubość trzydziestu centymetrów. Za każdym razem, gdy atomowy B trzydzieści sześć startował, towarzyszył mu oddział spadochroniarzy, którzy w razie katastrofy mieli natychmiast zabezpieczyć teren przed skażeniem. Był to najbardziej niebezpieczny samolot w historii, latająca elektrownia atomowa, która na szczęście nigdy nie została uzbrojona. Rozdział dziesiąty. Koszmar nawigatora i mechanika. Lot B trzydzieści sześć był wyzwaniem dla ludzkiej wytrzymałości. Nawigacja bez G P S polegająca na gwiazdach i radiolatarniach była niezwykle trudna w maszynie, która leciała czterdzieści godzin. Mechanicy pokładowi musieli wchodzić do specjalnych tuneli wewnątrz skrzydeł podczas lotu, aby sprawdzać stan silników. Tunel był na tyle wysoki, że dorosły człowiek mógł tam wejść, ale panował w nim potworny hałas i wibracje. Jeśli silnik zaczął przeciekać olejem, mechanik musiał próbować zatamować wyciek na wysokości dziesięciu kilometrów. Ta symbioza ludzi i ogromnej maszyny była fascynująca, ale pokazywała, jak bardzo B trzydzieści sześć był niedopracowany technicznie i jak wiele wysiłku kosztowało utrzymanie go w powietrzu. Rozdział jedenasty. B trzydzieści sześć w kulturze Strategic Air Command. Samolot stał się gwiazdą Hollywood w filmie Strategic Air Command z Jamesem Stewartem. Film ten był potężnym narzędziem propagandowym, pokazującym B trzydzieści sześć jako majestatycznego strażnika pokoju. Widzowie mogli podziwiać ogromne wnętrza, luksusowe kuchnie i potęgę dziesięciu silników. Jednak film nie pokazywał prawdy o problemach technicznych i strachu załóg przed awarią magnezowego poszycia. Dla przeciętnego Amerykanina B trzydzieści sześć był symbolem bezpieczeństwa, podczas gdy dla lotników był aluminiową trumną, która wymagała nieskończonej uwagi, by nie rozpaść się w locie. Rozdział dwunasty. Broken Arrow. Nuklearne katastrofy B trzydzieści sześć brał udział w kilku incydentach typu Broken Arrow, czyli wypadkach z bronią jądrową. Najsłynniejszy zdarzył się nad Kanadą, gdzie z powodu pożaru silników załoga musiała zrzucić bombę atomową bez rdzenia jądrowego do oceanu, a następnie wyskoczyć na spadochronach. Kolejny incydent miał miejsce w Albuquerque, gdzie bomba przypadkowo wypadła przez zamknięte drzwi luku bombowego, niszcząc się przy uderzeniu o ziemię. Te wypadki pokazały, że gigant był niebezpieczny nie tylko dla wroga, ale i dla własnych obywateli. Jego ogromna masa i skomplikowanie sprawiały, że błąd ludzki lub awaria techniczna miały katastrofalne skutki. Rozdział trzynasty. Koniec Peacemakera. Wraz z pojawieniem się całkowicie odrzutowego B pięćdziesiąt dwa Stratofortress, los B trzydzieści sześć został przypieczętowany. Nowy bombowiec był szybszy, bezpieczniejszy i łatwiejszy w obsłudze.
Ostatni B trzydzieści sześć opuścił służbę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Większość tych gigantów została pocięta na złom w ciągu zaledwie kilku dni od ich ostatniego lotu. Magnezowe poszycie, które kiedyś lśniło w słońcu, zostało przetopione. Był to smutny koniec dla maszyny, która przez dekadę była jedyną barierą chroniącą świat przed wybuchem gorącej wojny atomowej. Peacemaker, rozjemca, odszedł do historii jako największy nieużyty w walce samolot świata. Rozdział czternasty. Dlaczego nigdy nie walczył? To największy paradoks B trzydzieści sześć. Był tak przerażający i tak ułomny jednocześnie, że nigdy nie został wysłany nad terytorium wroga. Podczas wojny w Korei amerykańscy dowódcy bali się, że radzieckie myśliwce zestrzelą B trzydzieści sześć w kilka minut, co byłoby potężnym ciosem propagandowym. Gigant pozostał w bazach w U S A i na Guam jako straszak. Jego jedynym zadaniem było istnienie. Samolot ten wygrał swoją wojnę bez oddania ani jednego strzału, ale tylko dlatego, że przeciwnik nie wiedział, jak bardzo był on kruchy i powolny w rzeczywistych warunkach bojowych. Rozdział piętnasty. Rekordy wielkości. Nawet dziś rozmiary B trzydzieści sześć budzą podziw. Jego koła podwozia głównego były początkowo tak duże, że tylko kilka pasów startowych na świecie mogło wytrzymać ich nacisk. Później zamieniono je na wózki z mniejszymi kołami. Powierzchnia sterowa steru kierunku była tak wielka, że można by na niej zaparkować kilka samochodów. Zbiorniki paliwa mieściły tyle benzyny, ile wystarczyłoby na przejechanie samochodem dookoła świata kilkanaście razy. Te liczby pokazują, że B trzydzieści sześć był szczytem ery analogowej, mechanicznym dinozaurem, który osiągnął granice tego, co można było zbudować z metalu i kabli bez pomocy komputerów. Rozdział szesnasty. Załoga, samotność i zmęczenie. Dla piętnastoosobowej załogi lot B trzydzieści sześć był testem psychicznym. Brak kontaktu ze światem przez dwa dni, jednostajny huk silników i świadomość przenoszenia ładunku zdolnego zniszczyć całe państwa tworzyły unikalną atmosferę. Mimo luksusów w postaci łóżek i kuchni, zmęczenie materiału ludzkiego było ogromne. Piloci musieli lądować tym kolosem, mając za sobą czterdzieści godzin czuwania. B trzydzieści sześć wymagał od ludzi tyle samo, co od swojej konstrukcji, wytrzymałości ponad wszelką miarę. Była to wspólnota mężczyzn zamkniętych w aluminiowej rurze, zawieszonych między niebem a piekłem atomowej zagłady. Rozdział siedemnasty. Inżynieryjne dziedzictwo. Mimo porażki koncepcyjnej B trzydzieści sześć nauczył amerykańskich inżynierów, jak budować ogromne konstrukcje. Wiedza zdobyta przy projektowaniu jego skrzydeł i kadłuba ciśnieniowego została wykorzystana przy budowie późniejszych samolotów transportowych i pasażerskich, jak Boeing siedemset czterdzieści siedem. B trzydzieści sześć był poligonem doświadczalnym dla systemów sterowania zdalnego i skomplikowanej elektroniki. To, co w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku było awaryjne i niebezpieczne, stało się fundamentem dla nowoczesnego lotnictwa. Gigant musiał polec, aby przyszłe pokolenia mogły bezpiecznie latać nad oceanami. Rozdział osiemnasty. Gdzie zobaczyć ducha giganta? Dziś na świecie pozostały tylko cztery egzemplarze B trzydzieści sześć. Najważniejszy z nich znajduje się w Narodowym Muzeum Sił Powietrznych U S A w Dayton.
Stojąc pod jego skrzydłem, człowiek czuje się przytłoczony. Skrzydło jest tak wysokie, że pod nim swobodnie mieszczą się inne, mniejsze myśliwce. Patrząc na jego dziesięć silników, można niemal usłyszeć ten ryk, który kiedyś trząsł ziemią. Jest to pomnik czasów, gdy Ameryka nie znała granic w swoich ambicjach militarnych, a inżynierowie wierzyli, że stalą i benzyną można podbić niebo. Rozdział dziewiętnasty. Porównanie z dzisiejszymi czasami. Gdybyśmy dziś chcieli zbudować odpowiednik B trzydzieści sześć, byłby on nasycony kompozytami i komputerami, ale Peacemaker był czystą mechaniką. Brak wspomagania komputerowego sprawiał, że piloci musieli używać ogromnej siły fizycznej, by poruszać sterami tego kolosa. Porównując go do nowoczesnych bombowców stealth jak B dwa, widać, jak bardzo zmieniła się filozofia wojny. Od brutalnej wielkości do niewidzialnej precyzji. B trzydzieści sześć był ostatnim z rodu olbrzymów, którzy chcieli zdominować świat swoją masą, a nie sprytem. Rozdział dwudziesty. Podsumowanie? Tragiczny rozjemca Convair B trzydzieści sześć. Peacemaker pozostanie w historii jako symbol ery atomowej niewinności i pychy. Był luksusowym hotelem w chmurach i jednocześnie śmiertelnie niebezpieczną pułapką dla własnej załogi. Był zbyt duży, by go zignorować i zbyt słaby, by przetrwać w prawdziwej walce. Jego największym zwycięstwem było to, że nigdy nie musiał wykonać swojej misji. Odszedł w cień jako gigant, który przerażał samym swoim wyglądem, udowadniając, że czasem w polityce światowej wygląd i skala znaczą więcej niż rzeczywista wartość bojowa. Był to najpiękniejszy i najbardziej tragiczny błąd w historii lotnictwa.